Panie przyszły nasz prezydencie, proszę o zabranie głosu.
Proszę Państwa, dziękuję bardzo za to tak gorące przywitanie w te chłodne popołudnie. Przepraszam, że czekaliście Państwo, no ale tak to jest. Jeżeli mamy siedem spotkań, które realizujemy przez dzień, to zdarzają się czasem drobne potknięcia czasowe. Proszę o wybaczenie. Proszę Państwa, dziękuję za te słowa na wstępie. Dziękuję za to podkreślenie tego, że mieszkają tutaj na tej ziemi bielskiej, brańskiej ludzie wtopieni w miejscową tradycję, ludzie wychowani w duchu tutejszej kultury, ludzie ciężkiej pracy, którzy zawsze rozumieli, co to znaczy godność, rozumieli, co to znaczy także dobro, serdeczność i życzliwość wobec swoich sąsiadów. Żyjemy, proszę Państwa, w czasach, w których także do naszego kraju napływają często obce nam, często, powiedzmy otwarcie, wrogie naszej tradycji, wzorce kulturowe, ideologiczne. Myślę, że jednym z ważnych zadań dzisiaj ludzi władzy w naszym kraju jest to, aby tej tradycji, aby tego, co jest tak mocno wtopione w polską ziemię, w nas wszystkich bronić, bronić w sposób zdecydowany. Myślę, że takie jest też oczekiwanie polskiego społeczeństwa wobec pierwszego obywatela Rzeczpospolitej, wobec polskiego prezydenta. Szanowni